Cześć moi drodzy, zapraszam Was na kolejny odcinek z cyklu Szpany i Dzbany, w którym podsumowujemy ostatni tydzień w technologicznym świecie, a dzisiaj między innymi o bardzo głośnym silniku z drukarki trzy D i o pewnej bardzo irytującej reklamie, której głośno raczej mało kto chciałby puszczać. Zapraszam. A zaczynamy od nowej wersji wynalazku, z którego korzystają miliony ludzi, a mianowicie e-papier. Firma E-Ink zaprezentowała nową wersję swojego papieru, która jest szybsza, ma jeszcze lepsze odwzorowanie kolorów, a do tego przy podświetleniu w nowym urządzeniu E-Ink Gallery trzy będzie redukowała niebieskie światło. O tym, dlaczego niebieskie światło jest takie złe, opowiadaliśmy w jednym z naszych materiałów, na który oczywiście serdecznie zapraszam. Jeżeli widzieliście ostatnio nowe laptopy Asusa, to być może zwróciliście uwagę, że w niektórych modelach nad klawiaturą umieszczoną w obudowie znajduje się jeszcze dodatkowy ekran pod tym ekranem takim, który jest w klapce składanym. Jeżeli więc patrząc na taki komputer pozazdrościliście jego użytkownikom, to Asus wypuścił sam taki ekran wolno stojący, który możecie sobie podłączyć do laptopa. Ma on rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na pięćset pięćdziesiąt pikseli, czyli działa w formacie obrazu trzydzieści dwa na dziewięć i ma czternaście cali. No przy czym jest taki bardzo podłużny, więc w praktyce odpowiada laptopowi o znacznie większej przekątnej ekranu, ale jeżeli chcielibyście sobie taki ekranik dołożyć, to no właśnie Asus takim ekranem zaszpanował. Dobra, dobra, wiem na co czekacie. Najważniejsza informacja technologicznego świata w ostatnim tygodniu to jest to, że Elon Musk, jeden z najbogatszych ludzi na świecie, te dane się bardzo szybko deaktualizują i się wyprzedzają, więc nie będę tutaj mówił, że najbogatszy człowiek na świecie, bo możecie to obejrzeć później, jak już nie będzie, postanowił wydać czterdzieści ponad miliardów dolarów na to, żeby kupić sobie Twittera, czyli aplikację, którą można ściągnąć za darmo, przecież nawet nie pomyślał o tym, że Twitter jest darmowy. Nie no, w każdym razie e, zostanie on właścicielem stu procent akcji na Twitterze i będzie mógł w zasadzie zrobić sobie z tą firmą co chce. Co ma swoje plusy i minusy, natomiast na pewno jest to wielki szpan dla Elona Muska, a dla użytkowników Twittera, którzy nie przepadają za tym ekscentrycznym miliarderem, już niekoniecznie. Wydrukowany na drukarce trzy D z miedzi silnik odrzutowy o masie stu pięćdziesięciu kilogramów osiągnął pełen ciąg dziewięćdziesiąt osiem kilonewtonów. I sprawia to, że w kolejnych rakietach, które będą mogły latać w kosmos, no bo przecież rakietami chcemy latać w kosmos, raczej nie chcemy ich wysyłać na przykład na stolice innych krajów, prawda? Będzie można zastosować sprzęt, który jest tańszy, łatwiejszy w produkcji, czyli wielkie marzenie tych, którzy chcą podbić Marsa, może się ziścić szybciej niż moglibyśmy się tego spodziewać, chociaż nie wiadomo teraz, czy ci miliarderzy nie będą teraz dłużej przesiadywać na mediach społecznościowych, skoro sami już je kupują.
Jeszcze jedna dobra wiadomość, tym razem dla wszystkich abonentów sieci komórkowych i usług internetowych, którym włączono dziwne usługi typu granie na czekanie, bezpieczny internet i tego typu rzeczy, które na początku zwykle są darmowe, ale po miesiącu trzeba z nich zrezygnować albo płacić dalej. I w zasadzie przy podpisywaniu umowy ktoś nas niby informuje, że coś takiego jest, ale w zasadzie nie pyta nas, czy po prostu tego chcemy. I Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów wziął na warsztat właśnie takie dodatkowe usługi i ukarał już Netię i Orange prawomocnymi wyrokami. Play w momencie, kiedy mówię te słowa, jeszcze prawomocnego wyroku nie ma, ale wiele wskazuje na to, że zostanie on ukarany. Jeżeli więc macie takie dodatkowe usługi, za które płacicie zwykle po kilka złotych, czasami jest to dwa, czasami jest to dziesięć złotych, typu bezpieczny internet, granie na czekanie i tego typu inne rzeczy, możecie złożyć oficjalną reklamację i U O K I K obiecuje, że te reklamacje będą pozytywnie rozpatrzone i pieniądze zwrócone klientom. Dobrze, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o dobre informacje z zeszłego tygodnia, te najważniejsze, które ja osobiście dla Was wybrałem, a teraz przejdźmy do rzeczy bardziej smutnych. Mówiłem o tym, że zamiast kupować nowy laptop, możecie kupić niewielki ekran i to w zasadzie dobrze się dopełnia z informacją, że niestety ceny laptopów w najbliższym czasie mogą podrożeć, a wszystko przez to, że pandemia COVID wróciła do Chin, który to jest głównym producentem laptopów i podzespołów do tychże. Dlatego więc jeżeli planowaliście zakup laptopa po pandemii, bo myśleliście, że w końcu dostawy laptopów będą i będzie taniej, no to niestety pandemia zatacza kolejne koło, tym razem w Chinach, no i ceny tego sprzętu szybko nie stanieją. Google musi popracować trochę nad nową funkcją, którą wprowadził do anglojęzycznej wersji swoich dokumentów, która to sprawdza cały tekst, który sobie napiszemy pod takimi kategoriami inkluzywności wykorzystania neutralnego języka. Czyli na przykład jeżeli ktoś napisze mankind, no to Google poprawia, że no nie mankind, tylko humankind, no bo nie chcemy określać, że dokładnie chodzi o mężczyzn, chcemy określić, że chodzi o wszystkich. No i tego typu rzeczy. W teorii wiele osób może chcieć z tego korzystać, patrząc na to, jakie są w internecie i na świecie trendy, ale w praktyce okazało się, że ten system nie działa jeszcze poprawnie i Google musi go wycofać, żeby troszeczkę nad nim popracować. A okazało się tak dlatego, że kiedy przez ten nowy system przepuszczono chociażby wypowiedź założyciela Ku Klux Klan, to okazało się, że nowy system Google nie widzi tam żadnego problemu, mimo tego, że osoba ta obrażała i wyzywała mniejszości, a z drugiej strony w słynnej przemowie Johna Kennedy'ego udało się temu systemowi podkreślić kilka błędów i stwierdzić, że autor nie jest do końca inkluzywny, więc no, jest parę rzeczy do dopracowania i Google musi nad tym jeszcze posiedzieć.
A dostaliście ostatnio może maila o tym, że wygraliście jakieś pieniądze od Rossmanna i możecie odebrać na przykład dwa tysiące złotych? Jeżeli tak, no to możecie paść ofiarą oszustwa, ponieważ po kliknięciu w taki link jesteśmy zachęcani do tego, żeby zainstalować na naszym sprzęcie program, a program ten jest programem szpiegowskim, więc no nie ma szpanów i dzbanów bez próby naciągania nas na coś i oszustwa, dlatego też ostrzegamy i tym razem. No i na koniec pozostaje mi zostawić was z najbardziej irytującą reklamą tego sezonu. Trzymajcie się i cześć. Dobra, dobra, tyle wystarczy, nie będę was przecież torturował. Do następnego razu obejrzyjcie też nasze inne materiały, wchodźcie na naszą stronę, naszego Facebooka. Do zobaczenia. Cześć.